Ja jestem z zawodu inżynierem mechanikiem. Ukończyłem ten wydział przed laty. Tutaj też rozpocząłem badania naukowe i moja specjalność naukowa właśnie jest tutaj wyznaczona pracą naukową na tym wydziale. Dziedzina naukowa moja to, jest, to są nauki techniczne, w tym dyscyplina naukowa to jest mechanika, a w ramach mechaniki specjalizuję się w dynamice układów mechanicznych, statecznością, czyli wszystkim tym, co wiąże się z drganiami w maszynach, w różnych układach mechanicznych. Rodzice mi wpajali taką wartość, że człowiek wszystko powinien robić dobrze, do czego się bierze. Skoro się wobec tego trzeba było wziąć do języka polskiego, do historii, do geografii, to starałem się to robić dobrze. I ja miałem bardzo dobre stopnie. Ja byłem prymusem w szkole podstawowej i szkole średniej. Ja bardzo nie lubiłem, jak mi ktoś zwraca uwagę, że czegoś nie wypełniłem, nie dopełniłem, że mam jakieś zaległości. Tego nie znosiłem, byłem bardzo ambitny i dlatego starałem się, żeby nie było okazji do takich uwag. Natomiast zainteresowania techniczne to, to jest, to jest sprawa pewnego przesunięcia środka ciężkości. To znaczy ja, ja pisałem wypracowania i czytałem chętnie i, i czytałem też lekcje z historii, podręczniki. Natomiast wtedy już wiedziałem, że to nie będzie mój zawód i moje powołanie, tylko muszę to zrobić, bo tak trzeba, bo trzeba poprawnie pisać, poprawnie się wysławiać. Ale zainteresowania kierowałem na fizykę, na matematykę, na chemię. W czasie studiów ja byłem dobrym studentem. Zostałem zauważony przez pewną, pewną postać, pewnego nauczyciela młodego pokolenia. On nie był wówczas utytułowany. Zostałem przez niego zauważony i zaproponował mi studia indywidualne. Wtedy to była zupełna nowość, jeszcze nie wiadomo było, na czym to polega. On sam dobrze nie wiedział, musiał się dopiero jakoś do tego przygotować, jakąś koncepcję, wizję tych studiów zaproponować mi. I zaproponował mi mianowicie takie studia, że odeszliśmy troszkę od takich zagadnień czysto inżynierskich, bardzo praktycznych, na rzecz pewnych elementów bardziej ambitnych, czyli bardziej naukowych, na pograniczu już wtedy studiów doktoranckich. Więc ja w ramach tego programu chodziłem na, na przykład na równania różniczkowe zwyczajne do profesora Muszyńskiego z Wydziału Inżynierii Lądowej, już niestety nieżyjący. Ale widać było, że Że idea tych studiów indywidualnych w moim przypadku polegała na tym, żeby odstąpić od takiej wiedzy bardzo konkretnej na rzecz matematyki, która jest, jest wiedzą uniwersalną, nieprzemijającą i potem może być wykorzystana w każdym zagadnieniu. To się bardzo sprawdziło i, i, i całe rozszerzenie horyzontów moich indywidualnie w czasie studiów, jeszcze w czasie studiów, polegało na wprowadzeniu matematyki. Doktorat miałem bardzo wcześnie, jeszcze nie miałem dwudziestu, dwudziestu siedmiu lat, jeszcze nie miałem, kiedy złożyłem pracę doktorską. Obroniłem ją zaraz po skończeniu dwudziestu siedmiu lat, czyli bardzo wcześnie, jak na, tutaj na obowiązujące wtedy standardy. Później ta kariera troszkę przyhamowała, ponieważ zastał mnie wtedy stan wojenny i taka pustka była. Była pustka, część ludzi odeszła, część wyjechała, nie można było publikować, żeby wysłać coś za granicę, trzeba było mieć zgodę władz uczelni. No to są teraz rzeczy niepojęte zupełnie. Potem nastąpiło znowu przyspieszenie. W połowie lat osiemdziesiątych uczestniczyłem w wykładach profesorów ze Stanów Zjednoczonych, którzy tu przyjechali i wykładali zagadnienia chaosu. W latach osiemdziesiątych chaos stał się pewną modą, nie tylko w matematyce, ale właśnie w mechanice. Dla matematyków to, to nie było specjalnie nic nowego, ale inspirowani pewnymi potrzebami mechaniki również i matematycy się włączyli do chaosu. A ja na tym gruncie rozważań chaotycznych, dynamiki chaotycznej znalazłem swoją niszę, mianowicie teorię bifurkacji, czyli teorię takiego rozgałęziania się rozwiązań. To miało bardzo wielkie znaczenie z punktu widzenia drgań samowzbudnych, wywoływanych różnymi czynnikami, na przykład opływem czy tarciem. Bardzo mnie fascynują procesy biologiczne. Na przykład choroba Parkinsona, która, jak wszyscy wiemy, na czym polega, prawda? To są jakieś nieustabilizowane przepływy w neuronach, które powodują drgania, drżenie rąk, kończyn, prawda? Być może jakieś drżenie procesów wewnętrznych również, które kompletnie destabilizuje organizm. Myślę, że to by można było tymi modelami opisać. Tyle tylko, że trzeba rozpoznać parametry, które są za to odpowiedzialne. I do tego jest potrzebna współpraca biologów i, i lekarzy.
Ja jestem w ogóle maratończykiem. Od wielu lat chodzę na takie doroczne maratony stukilometrowe. To jest tutaj na Nizinach. I to już mi tak weszło w krew, że jak przychodzi wrzesień, to już niczego innego sobie nie wyobrażam, nigdzie nie jeżdżę, tylko trenuję do maratonu, który się odbywa w Puszczy Kampinoskiej i to jest pierwszy weekend października. Wtedy akurat, kiedy tu się rozpoczyna rok akademicki, studenci się zjeżdżają, często spotykam tam studentów, tylko że studenci idą raz i przestają, a ja już chodzę od trzydziestu lat. Cała moja kariera zawodowa to jest pasmo, no może nie wybitnych sukcesów, ale takich, które na pewno mnie osobiście sprawiają, sprawiają satysfakcję. Począwszy od doktoratu tutaj na tym wydziale, przez pracę habilitacyjną, szereg publikacji, tytuł naukowy, który uzyskałem jako zwieńczenie tych osiągnięć naukowych, ale do moich osobistych sukcesów należą również działania organizacyjne. Ja byłem na tym wydziale dziekanem, byłem prodziekanem, byłem dziekanem, potem byłem prorektorem uczelni, który z tego środowiska się wywodzi i wreszcie przez dwie kadencje kierowałem całą uczelnią. Można powiedzieć, że wszystkie wydziały Politechniki Warszawskiej i właściwie każdej dobrej uczelni technicznej są związane z matematyką. Można powiedzieć, zbudowane są na matematyce. Nie ma wydziału, nie ma dziedziny, czy to nauczania, czy też badań bez matematyki. Gdyby chodziło o wielki wynik, o jakieś wielkie odkrycie epokowe, takie porównywalne z odkryciem promieniotwórczości, czy tych pierwiastków promieniotwórczych, które mogły potem zrewolucjonizować życie ludzi, to bym radził, żeby się poświęcić i dla dobra innych i już jakby nie, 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 nie żałować siebie do tego. Ale Maria Skłodowska-Curie też jest przykładem, że można było życie jakoś podzielić na tę część prywatną i tę część naukową.